Lukier można przygotować na kilka sposobów, w zależności od konsystencji, jaką chcemy uzyskać. Oto najprostsze przepisy. Lukier pudrowy
do dekoracji ciast, ciasteczek. Składniki: szklanka cukru pudru, 2 łyżki wody lub soku z cytryny dla smaku. Przygotowanie. Przesiej cukier puder, aby uniknąć grudek. 2. Stopniowo dodawaj wodę lub sok z cytryny, mieszając, aż uzyskasz pożądaną konsystencję. Lukier powinien być gładki i lejący, ale nie za rzadki. Jeśli lukier jest zbyt gęsty, dodaj jeszcze odrobinę wody. Jeśli zbyt rzadki, dosyp trochę cukru pudru.